Znajdujemy się w Drzwiach Zwanych Koniem, a dzisiejszym gośćmi są członkowie zespołu Spare Dolls w składzie
Kacper!
Bebedirc. Eugeniusz Bodo.
I Kajtek.
Zespół powstał w zeszłym roku. W tym roku mieliście debiut trochę opóźniony w Okrąglaku, ale jednak udało wam się zadebiutować. Jak wspominacie ten wasz pierwszy koncert?
Ogólnie było y, zbyt wypaśnie, jak na nas, ale uważam, że siadło i zrobiliśmy bardzo fajne pierwsze wrażenie, także gitarka.
No myślę, że ten pierwszy gig podniósł nasze oczekiwania względem reszty. To była wysoka poprzeczka, bardzo dobrze się grało, to były najlepsze wspomnienia.
Fajnie było, w plenerze, słoneczko, e, dobry melanż i fajni ludzie.
Połowy nie pamiętam.
Czy graliście już wcześniej w jakichś zespołach? Mieliście jakieś doświadczenie sceniczne, czy to jest wasz pierwszy taki projekt?
Ja grałem w Tony Tarantula and His Bastards, graliśmy po Czechach, po Polsce, było fajnie, dopóki COVID nie zniszczył całego projektu. No i miałem tam gdzieś nawet y, lekki y, epizod z problemem technicznym w Krakowie. No a tak, no to gdzieś, no głównie z tym Tony Tarantulą grałem już.
Ja grałem w Pineapple Pie, graliśmy taki pop-punk. To w sobie była moja jedyna kapela, to było osiem lat temu, ale trochę też przeżyliśmy swojego.
O, przepraszam. Graliśmy Psychobilly, czyli bardzo niszowy gatunek w Polsce.
Uuu. No to ja oprócz kapel, które się rozwalały po tygodniu, to grałem sobie w, zespo- w zespole Sheila i graliśmy coś takiego około grunge'owego, e, trochę eksperymentowaliśmy. E, tyle. Parę koncertów, epka i się rozpadło przez brak członków.
Brak członków. No to mi się udało grać przez chwilę w Bristolu w zespole Bristling Tones, a potem jeszcze... E...
No to chodziło.
Nie, no tylko Bristling Tones tak naprawdę. Potem jeszcze tylko zrobiliśmy jeden album, ale taki dla beki z ziomkiem o nazwie Ostermontag, a potem sam zrobiłem Odbytnicę dwa jeden trzy siedem, ale to tak naprawdę <laughs> w sumie Bristling Tones, a potem Spare Dolls.
Wasz gatunek określiliście mianem budget rock, budget punk rock. Czym jest ten gatunek? Jak należy go interpretować? Są jakieś wymagania dotyczące tego budżetu?
Na bidę!
No to, że nie ma budżetu.
Tak, chodzi o to właśnie, że to jest bez budżetu. Budżetowo, czyli jak najtaniej. No, zaczęliśmy w sumie z, po prostu swoim sprzętem, który mieliśmy na chacie.
dziesięć złotych na łeb, a potem się do dwudziestu żeśmy zwiększyli i tak zwiększamy cyklicznie. Co dwa złote.
Znaczy, wiesz co, gatunkowo po prostu nie umieliśmy za bardzo się określić. Każdy z nas się wywodzi z czegoś innego i się inspiruje czymś innym. No ja, dla mnie zawsze w sercu jest pop-punk, jakiś taki amerykański, bardziej melodyjny. Dla reszty tutaj szczególnie.
No nie, ja no dużo tak pół black metalu.
Wziąłem. Tu chłopaki bardziej coś takiego bardziej ortodoksyjnego, trochę bardziej surowego.
Tak, grindcore, tak, tak, tak.
No, mówisz o tych inspiracjach, a jakie takie zespoły były mm, takim natchnieniem dla was?
Może nic nie
Dużo. W sumie tak naprawdę wstępnie to żeśmy chcieli coverować Ramonesów i Misfits. Eee, no przecież Ramonesów, Ramonsi, e, Blitz, Blitzkrieg Pop to była pierwsza piosenka, jaką zagraliśmy w ogóle jako zespół razem na próbie jeszcze w ten, e, w kotłowni.
zagrali. W ogóle pierwszy utwór, jaki żeśmy zagrali, to był jeden mój, a drugi Kajetana. Ale który mój jakby odpadł, a Kajetana przekształci się w End Up Dead, który zagramy dzisiaj. I myślę, że End Up Dead jest... Kamerujcie kopa, on się przeistacza. Przeistacza się. End Up Dead jest, myślę, idealnym przykładem, jaką muzę gramy.
Myślę, że ten śmiech yy, oddaje więcej niż tysiąc słów.
Kapela z Turkmenistanu, ją ciężko wymówić, nie? I tak on tak onomatopeją tutaj.
Też niedługo będziecie mieli taką, no nazwijmy to mini trasę, że w sumie tu gracie w Katowicach, później będą też kolejne koncerty, między innymi z faulem technicznym. Gra, graliście też przecież na początku października w pubie Gotyk. Jak się czujecie przed dzisiejszym koncertem, przed w sumie następnymi też, bo już niedługo.
Znaczy, względnie chyba luz psychiczny jest. Czujemy się...
Przyjebali tak naprawdę na początku. Jak żeśmy zaczęli grać razem, no to potem żeśmy głównie grali te próby, żeśmy szlifowali materiał w chuj i w momencie, jak poczuliśmy się pewnie, no to zagraliśmy pierwszy koncert i teraz z każdym koncertem jest coraz pewniej, nie? E, ważne tylko, żeby trzymać to, że gramy razem jeszcze poza tym, trzymać taką w miarę normę, żeby się nie zapomnieć, mieć jakiś poziom i no nie wiem, ja się tam w ogóle nie stresuję od samego pierwszego koncertu, bo no żeśmy tyle grali, że jestem, jestem pewny tych ziomów.
Super jest to, że właśnie gramy cyklicznie, jak mi w ogóle nie wiem, jak to się stało, nie? Że od tych wakacji mniej więcej mamy ten koncert co tydzień, co dwa tygodnie i dzięki temu, wiesz, jakby jest ta dynamika tego grania. Więc to jest zarąbiste, bo dzięki temu jakby próba próbą, ale tak naprawdę koncert weryfikuje i najlepiej się możemy wtedy chyba zgrać tak naprawdę, nie?
Ja się czuję wyluzowany, stary.
Też.
Yy, jakie macie plany na najbliższy okres?
Pewną plan jest do końca roku wypuścić jakiś materiał, epkę pięcio-sześciokawałkową, jako taką, powiedzmy, wizytówką naszą, żeby każdy mógł fajnie jakoś sobie u nas posłuchać. A zobaczymy, jak będzie z odbiorem. Jak będzie dobry, no to pożyjemy, zobaczymy, nie?
Yy, też yy, wspomnieliście, że to jest takie wa- wasze demo dema. Yy, jak się przy tym współpracowało? Czy było jakiś taki okres yy, przy pracy nad tym, że kurczę, no nie wiem, jak to pociągnąć dalej, czy na zasadzie albo kombinujmy, co, może coś z tego będzie?
Zależy, zależy, bo piosenki same z siebie to wyszły w sumie od strzała, ale potem żeśmy to dosyć długo szlifowali. Momentami tam e, ktoś miał zawahania do swojej partii, ja dosyć długo musiałem tak naprawdę szlifować wokal, bo powiedzmy ze Spare Dollsami dopiero zacząłem wykorzystywać cokolwiek, co się uczyłem od dosyć niedawna, nie? E, ani profesjonalnie, ani nic, bardziej na chacie. Więc wokal mi mocno jakby się e, docierał do samego końca. Teraz już na koncertach to trochę inaczej wygląda. E, już jesteśmy bardziej przyzwyczajeni do w ogóle słyszenia siebie. <laughs>
Też nie są skomplikowane, nie? Ale jakby na próbach jak gramy, to clue tego wszystkiego jest dopracowanie jakichś takich mniejszych niuansów, jakichś technikali, żeby po prostu to grało, nie? Bo jakby szkielet jest prosty, tu nie ma za bardzo, wiesz, w tej muzyce jak nic, nic nowego, nie odkrywamy koła na nowo, nie? Ale staramy się tak przetworzyć przez tą naszą różnorodność gatunkową, że po prostu zajebiście oryginalnie to brzmiało, nie?
No tutaj słyszymy jeden zespół, więc y, tak, Ruin czeski, więc chyba wywiad będzie powoli dobiegał y, końca, ale kto wie, może jeszcze w niedalekiej przyszłości się spotkamy i dorzucicie coś ekstra.
Jasne, jasne. No my sami zaraz mamy soundcheck, więc trzeba się zawijać powoli. Niedługo można coś więcej dodać, ale na pewno widzimy się niedługo znowu.
Ostatnie słowo?
Jakie było pytanie?
A pozdrawiamy serdecznie Radio Egida.
No, dziękuję bardzo.